Ja tak tytułem wstępu chciałem przedstawić, zarysować taki krótki wstęp dotyczący samej genezy ukraińskiego nacjonalizmu, bo zazwyczaj w mediach przedstawia się, mówiąc o Wołyniu, przedstawia się to w taki nieco zafałszowany sposób, że jakkolwiek nie była to akcja brutalna i bestialska, ale jest to wynik jakoby też takiej nieprzemyślanej czy bardzo brutalnej polskiej polityki w okresie międzywojnia. Jest to stwierdzenie bardzo nieprecyzyjne, wręcz nieprawdziwe, ponieważ odwraca porządek przyczynowo-skutkowy, to znaczy polskie akcje pacyfikacyjne, które rzeczywiście nastąpiły pod koniec lat 30., czy polskie represje, które rzeczywiście miały miejsce, w większości były reakcją, a nie akcją wstępną.
Meine Arbeit für richtig hältst.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Ukraiński nacjonalizm i ta jego radykalizacja, która uwidaczniała się już u samego jego zarania, wiązała się po prostu z tym faktem, że stawiał sobie on maksymalne i bardzo maksymalne zadania, które jakby siłą rzeczy musiały dążyć do wykorzystania środków terrorystycznych, by urzeczywistnić bardzo radykalne i skrajne postulaty narodowe. To znaczy, przypomnijmy sobie okres końca I wojny światowej, listopad 18 roku, kiedy nagle okazuje się, że we Lwowie pojawiają się organizacje ukraińskie, strzelcy siczowi, którzy po prostu zajmują miasto. Polska była zdumiona tym faktem. Do tej pory uważano, że Ukraińcy są zbyt słabo zorganizowani, że nie są zdolni do takiej celowej akcji i ich świadomość narodowa jest zbyt nikła, by poradzić sobie z takim wyzwaniem. Otóż okazuje się, że jeszcze w okresie zaboru, pod zaborem austriackim, władze austriackie, wykorzystując taką politykę dziel i rządź, starały się zantagonizować mniejszości narodowe, chodziło tutaj przede wszystkim o Ukraińców względem Polaków. I ta polityka doprowadziła do tego, że zagwarantowano Ukraińcom wiele swobód obywatelskich i narodowych, wydziały uniwersyteckie umożliwiono naukę języka, partycypację w instytucjach rządowych i to doprowadziło do tego, że te dążenia narodowe już wtedy się uwidoczniły. Sytuacja po I wojnie światowej, to, że Polsce udało się wygrać tą wojnę z nowo powstałą Zachodnią Ukraińską Republiką Ludową, doprowadziła do takiego chwilowo w latach 18 i 23, zwłaszcza 19 do 23 po konferencji w Wersalu, do takiego zawieszenia. Otóż państwa zwycięskie, państwa Antanty uznały, że nie były jeszcze pewne sytuacji na wschodzie, w Rosji. Nie były pewne tego, kto wygra wojnę wewnętrzną, czy biali, czy czerwoni. Liczono się jeszcze wtedy z możliwością wygrania białych.
I to też postanowiono, że chwilowo jakby terytorium Małopolski Wschodniej, Galicji Wschodniej będzie pod panowaniem polskim, natomiast później zastosowana będzie forma mandatów czy pewnego rodzaju autonomii. Kiedy jasno się okazało, że Rosja bolszewicka zwyciężyła, postanowiono przekazać tą rolę administracyjną państwu polskiemu, uprawomocniono rolę państwa polskiego. Reakcja Ukraińców była bardzo radykalna, to znaczy już w roku 20 powstaje taka organizacja UWO, Ukraińska Organizacja Wojskowa, która inspirowała się też trochę działalnością terrorystyczną PPS-u i działalnością irlandzkiej IRA. Ta organizacja pod przewodnictwem Jewhenija Konowalca, dowódcy strzelców siczowych, dążyła do tego, żeby za pomocą środków radykalnych, czyli aktów terroru, ale także takiej organizacji wywrotowej i szpiegowskiej, podminować, podważyć zasadność istnienia państwa polskiego oraz wytrącić argumenty i uderzać w tych Ukraińców, którzy dążyć będą do pojednania z Polakami. Dotyczyło to zarówno polityków polskich, którzy chcieli się z Ukraińcami wypracować jakiś konsensus, jak i działaczy ukraińskich, którzy po prostu godzili się i przyjmowali tą polską dominację. I tu najbardziej taki spektakularny przejaw ich działalności już u samego zarania, 25 września 21 roku, nieudany zamach na samego Józefa Piłsudskiego we Lwowie. Tu zamachu dokonał, co ciekawe, Stefan Fedak, młody działacz UWO, który był synem Stefana Fedaka, starszego, znanego lwowskiego adwokata, który, co ciekawe, był znajomym Piłsudskiego i uchodził za polityka czy działacza społecznego bardzo ugodowego względem Polaków. Zamach się nie udał, natomiast złapano sprawcę i jego ojciec wręcz udawał, że czy odżegnywał się od tego, potępiał tą jego czyn. Natomiast, co ciekawe, jego córki, jedna z córek była żoną Andrieja Melnika, druga Jewhenia Konowalca, więc tu świadczy o tym, że tam rodzina była mocno osadzona w takiej tradycji już bardzo mocnego zaangażowania w ten ruch nacjonalistyczny. Działacze czy osoby zaangażowane w ten zamach, nieudany zamach, spotykały się z dość łagodnym potraktowaniem. Sam Stefan Fedak został skazany na zaledwie 6 lat, później ten wyrok zmniejszono. Natomiast doprowadziło do chwilowego zatrzymania działalności UWO. Jewhen Konowalec uciekł do Niemiec. Natomiast Dlaczego wyrok był tak łagodny i dlaczego też na rozprawie starano się udzielić pełnej możliwości wypowiedzi oskarżonym, którzy wręcz zmienili bieg procesu i starali się, podobnie jak to było w przypadku, można powiedzieć, Adolfa Hitlera, który na swoim procesie po puczu monachijskim ten proces wykorzystał jako takie forum do prezentacji swoich poglądów. Podobnie było w tym przypadku. Ukraińcy zaczęli oskarżać państwo polskie, że ich prześladuje, że nielegalnie okupuje ich terytorium, więc szybko podchwyciła to prasa ukraińska, która wychwalała tych sprawców, uznała ich za bohaterów i także starano się kolportować to w prasie zachodniej i skarżyć się do Ligi Narodów o to, że prawa Ukraińców są łamane. Więc to było takie pierwsze duże wystąpienie. Organizacja UWO miała na swoim koncie dwie próby takich większych zrywów narodowych. To było pierwsze wystąpienie UWO w latach właśnie 21 do 23, wtedy kiedy jeszcze ta sytuacja polskiej granicy nie była prawnie w pełni ukonstytuowana i zamach na Piłsudskiego był takim preludium do tego. Poza tym były oczywiście to drobne wystąpienia terrorystyczne, ataki na placówki pocztowe, głównie na pracowników poczty, na transporty, podpalenia wsi, rozprowadzano ulotki wśród chłopstwa, starano się nakłaniać chłopów, by na przykład niszczyli dobytek, atakowali dworki, podpalali je. I drugie takie wystąpienie, to pierwsze wystąpienie miało, co ciekawe, doprowadzić do, sprowokować Polaków, sprowokować polską administrację i doprowadzić właśnie do wprowadzenia właśnie takiej polityki antyukraińskiej, aby właśnie zantagonizować społeczeństwo. Druga akcja UWO, to drugie wystąpienie było już w roku 30 i związane było z tym, z kryzysem gospodarczym, który wystąpił wtedy w Polsce. Liczono na to, że na zaostrzenie się takich nastrojów niezadowolenia wśród ludności ukraińskiej, plus związane było z tym, że Niemcy nasiliły wtedy propagandę antypolską ze względu na to, że Polska została wytypowana na przeciwnika. Otóż okazuje się, że cała ta organizacja UWO, dość sprawnie prowadzona i mimo że miała zaledwie kilka tysięcy członków, z czego to wynikało? Przede wszystkim z tego, że wspomagana była finansowo i kadrowo przez Niemców. Otóż UWO ukonstytuował się pierwotnie w Pradze w 20 roku i też cieszyło się wsparciem czechosłowackim. Związane było to z tym, że z samym faktem, że Polska miała właśnie spory graniczne, zarówno z Czechosłowacją, jak i z Litwą, jak i z Niemcami, więc wszystkie te państwa, w interesie tych państw było to, by inwestować w takie ruchy dywersyjne. Natomiast w przypadku Niemiec miało to uzasadnienie głębsze, to znaczy Niemcy liczyły na to, że wykorzystają UWO do działalności szpiegowskiej. Przede wszystkim chodziło o to, żeby zbierać informacje na temat funkcjonowania polskiej armii, osadzać agentów właśnie w strukturach polskich urzędów armii i ta organizacja właśnie wykorzystywała też takiego działacza jak wspomniany już Andrzej Melnik, który później stanie na czele jednego z odłamów kolejnej organizacji OUN. OUN była organizacją, która w roku 29 powstała na wyniku stowarzyszenia kilku nacjonalistycznych stowarzyszeń ukraińskich, w tym UWO. I ta organizacja OUN, czyli Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, miała już ideologię skrajnie radykalną, inspirowaną przede wszystkim włoskim faszyzmem, ale też fascynacją właśnie ruchem hitlerowskim. I ta organizacja jakby w terroryzm i takie skrajne działania miała wpisane w samą swoją istotę, swojego działania. I oczywiście tu możemy wymienić już bardziej spektakularne akcje. Oczywiście tych akcji było wiele, nie będę tu wymieniał, były dziesiątki ataków na posterunki policji, akcje apropriacyjne, czyli przejmowanie mienia, ale przede wszystkim tu można wymienić zabójstwo Tadeusza Hołówki w Truskawcu w 1931 roku, które miało uderzyć właśnie w te postawy ugodowe między Polakami i Ukraińcami i najsłynniejszy zamach na Bolesława Pierackiego. Doszło do tego w 1934 roku, kiedy 15 czerwca, co ciekawe, cały plan powstał w Krakowie, tu na rynku Dębnickim 13 mieściła się taka komórka tej organizacji OUN. Była pod stałą obserwacją polskiej policji i na początku lata, właśnie 1934 roku, bardzo intensywnie dochodziło do kursowania tych agentów OUN między Lwowem a Krakowem. Policja ich stale obserwowała, natomiast właśnie ten działacz, który dokonał zamachu, tym razem wyjechał po prostu do Warszawy i tam udało mu się przed klubem Foksal po prostu zamordować, zastrzelić Bolesława Pierackiego. Ta akcja już spowodowała bardzo silny cios w ukraińskich nacjonalistów. Zakończyło się to szeregiem aresztowań, w tym Stepana Bandery, który był jakby organizatorem tej akcji. I przez jakiś czas te struktury ukraińskich nacjonalistów otrzymały tak mocny cios, że właściwie uskuteczniły się dopiero pod koniec roku 1939. Natomiast, co ciekawe, sprawca zamachu został wydany Polsce wówczas, ponieważ 1934 rok to jest nawiązanie, początek 1934 Ocieplenie w stosunkach polsko-niemieckich i ten zamach był prawdopodobnie już samodzielną akcją OUN-u, nie był związany z inspiracją niemiecką, ponieważ Niemcom zależało przede wszystkim na zbieraniu informacji. Do tego celu zostały wykorzystywane te organizacje, natomiast one już na tyle się usamodzielniały, że właśnie zaczęły też wykorzystywały to zaplecze, które zostało im zorganizowane do tego, by prowadzić własną politykę. I tu doszło do pierwszego konfliktu, co jest istotne, ponieważ nam się kojarzy banderyzm, to całe zjawisko, które zbiorczo jest nazwane banderyzmem i przypisuje się właśnie tą współpracę z Niemcami, która była w całym tym ruchu nacjonalistycznym ukraińskim, przejawiała się w całym tym ruchu, natomiast w przypadku jednego z odłamów, czyli tego OUN-A, związanego z Andrijem Melnikiem, miała charakter prawdopodobnie agenturalny, ale też z jego punktu widzenia on to przedstawiał jako strategiczny, to znaczy Niemcy były przedstawiane jako strategiczny sojusznik, natomiast w przypadku Bandery, i tu był punkt rozłamowy, do którego doszło w 1940 roku, Bandera traktował tą współpracę z Niemcami jako czysto taktyczną, to znaczy miała służyć po prostu tymczasowo do osiągnięcia tymczasowych, doraźnych celów. I tu doszło do później, można powiedzieć, nawet małej wojny, to znaczy banderowcy starali się, już fizycznie eliminowali działaczy melnikowskich. Co istotne, oba te odłamy były skrajnie oczywiście wrogie wobec państwa polskiego i tu można jeszcze przytoczyć taką ostatni taki epizod już przed wybuchem, to znaczy w momencie, kiedy Stalin miał wywiązać się ze swoich zobowiązań wynikających z paktu Ribbentrop-Mołotow i zająć wschodnie terytoria Rzeczypospolitej. Ten moment się przedłużał. We wrześniu Niemcy zaatakowały Polskę, natomiast Stalin nadal nie wprowadzał przez pierwsze dni swoich wojsk. I wtedy Niemcy w porozumieniu z właśnie Melnikowcami zaczęły uzgadniać szczegóły powstania ukraińskiego, które miały wybuchnąć. To powstanie było przygotowane na właśnie taki wypadek właśnie niedotrzymania przez Stalina tego zobowiązania. Zostało to powstrzymane 17 września, kiedy już stało się jasne, Rosjanie wkroczyli, więc w tym momencie to powstanie zostało zatrzymane i też zmieniła się taktyka niemiecka wobec Ukraińców.